Szeryfa miasta Łomży znam od wielu lat. Był to człowiek, który w mniemaniu społeczeństwa sprawował władzę w mieście. Wszyscy traktowaliśmy go bardzo poważnie. Przypominam sobie zdarzenie, jak spotkałem go na terenie miasta, szeryf pokazał mi zakupiony przez siebie w kiosku ruchu pistolet i prosił o wydanie zezwolenia. Poleciłem mu, aby następnego dnia zgłosił się w Rejonowym Urzędzie Spraw Wewnętrznych, to takie zezwolenie otrzyma. Tak też się stało i od tego czasu szeryf posiadał zezwolenie na używanie pistoletu. Był to człowiek, który bardzo poważnie traktował swoje obowiązki. Bardzo często można go było spotkać na terenie miasta, również w późnych godzinach wieczornych. Przypominam sobie zdarzenie, jedno z wielu, jak szeryf zauważył dwóch młodych ludzi usiłujących włamać się do samochodu. Szybko zaalarmował funkcjonariuszy, którzy zatrzymali sprawców włamania. Za czyn ten szeryf otrzymał symboliczną nagrodę.
Na godzinę trzynastą czterdzieści pięć będzie podstawiony na stanowisko trzecie.
Wrócę się jeszcze raz do szeryfa. No szeryf nie, nie musi mieć wyższego wykształcenia. Wystarczy dla niego podstawowe wykształcenie, ale troszeczkę oleju w głowie. I rozsądku, i sumienia, i serca. A jak on kurwa będzie, to on kukelarkiem nie zdechnie. W życiu nie. Sto razy wolałbym, żeby u nas w Łomży szeryf był jak milicja. Mam na myśli w ogóle Dziki Zachód. I tam, tam jest prawo pięści. Na Dzikim Zachodzie, bo u nas to jest prawo milicji. Oni tylko zobaczą pijanego, chlas i go do ciurmy. A szeryf tego by nie robił. Podniósłby go, przebudziłby go, nie bił go pałą, bo przecież on szeryf pawi nie ma. On by je trochę otrzeźwiał. Kto